Strasznie tu pusto bez dzieci.
Chciałabym móc pojechać z nimi na tę wycieczkę.
O, to pan. Dobrze, że pan zajrzał. Wiktoria jest chora. Czuła się dobrze, aż nagle zaczęła mieć kłopoty z oddychaniem, a lekarze nie potrafią stwierdzić, co jej jest.
Jej naszyjnik.
Jej naszyjnik jest na kredensie, zepsuła zatrzask, ale już go naprawiłam.
Czy ktoś o nią może pytał?
Nie?
Muszę szybko przenieść Wiktorię. Gdzie jest najbezpieczniejsze miejsce w tym budynku?
O, e, piwnica, w piwnicy.
Niech siostra szybko zejdzie, przyjdę tam z Wiktorią.
Tak, tak, oczywiście. Bogu niech będą dzięki. O!
Chodź.
Dziękuję. Wróciłeś. Tak jak obiecałeś. Tak bardzo się bałam. To były strzały?
Cii. Cichutko. Obiecałem Dianie, że będę cię chronić.
Co, co to za hałas?
Cii. Bądź cicho.
Nie chodzi o to, że są zakonnicami, ale na Boga, co się stało z taśmą klejącą?
To Wade. Gość lubi rzeź. To go rajcuje. Wiesz, pewnie dlatego nigdy go nie złapali. Zawsze jest gotów posunąć się krok dalej.
Muszę przywrócić zasilanie. Siostra Mary czeka w piwnicy. Tam się spotkamy.
Ej, to się wymknęło zupełnie spod kontroli. Co my robimy?
Kończymy to, co zaczęliśmy. Chodźmy. Musimy znaleźć dziewczynę.
Oni... Oni nieźle go okładają.
Jeśli jej nie znajdziemy, Wade zrobi nam dodatkowe dziury w dupach. Idź sprawdzić, co tam mają. Ta, wywracamy to miejsce do góry nogami. Wciąż ani śladu. Spokojnie. Nie zrobi tego. Jeszcze nie. A? Spróbuj coś z niego wyciągnąć.
Pokaż się czulu, nie gryź się jak lata!
Nie czuję nóg! Nie czuję nóg! No przestań, jestem nikim! Nic ci nie zrobiłem, nawet cię nie znam! Dobra, zbiórka, dziewczyny! Wszyscy są? Racja! No dobra, dobrze, słuchajcie. Właśnie gadałem z Wade'em. Przez telefon. Powiem wam jedno. Jest wkurwiony.
O rany.
Kojarzę tego kolesia. Tylko nie pamiętam imienia. Nie będę pytał, bo to takie.
Tak jest.
Cholera, wkurzył się.
Chyba przysnąłem.
Kurwa w gardło, mi przejebany.
Dawaj, dawaj, no szybko. O kurwa, ale tu tego! Będziemy kurwa bogaci!
Tak. Co to, co to jest? Słyszałeś tyle?
W sumie, nie wiem, brzmi jakby luksusowo. Pewnie jak wrzucisz ich więcej, odlecisz jak rakieta.
Co mi się podoba?
Fuck.
Przestań się opierdalać, weź coś. O, o kurwa, szef idzie. Eee...
Hmm, czy ja go znam?
Stary, żałuj, że go nie widziałeś. Dorosły facet się posikał. Dasz wiarę? Ta, według mnie zasłużył na śmierć.
<laughs> No, nieźle go rozpaprałeś.
No, wiadomiks.
O, tak. Wade nic nie mówi, a kiedy się
Sio-
Mary? Kim? Kim jesteś?
Ej, co się z tobą dzieje? Lubię, gdy się bronisz. No dalej, dziewucho, walcz!
Hej, Wade! Też chcę się porządzić!
O, o.
Synuś tatusia. Machasz tym maleństwem przez cały dzień, co? <laughs> O!
Zamknij się, Wade!
O! Taki z ciebie twardziej, Leny? Co? Twardziel? No chodź, taki z ciebie koza?
Przestań!
No chodź, chodź, chodź. Twardziel z ciebie, no, no chodź!
Nie, przestań! Dobra, ja ci pokażę. Zamknij się, szmato!
O!
Albo wpakuję ci kulkę w dupę.
Uważajcie, robimy miejsce dla Lenego krzywej kuśki, no już!
Wiesz co, Wade? A! Pierdol!
O! Ha, ha! Ha, ha, ha!
O mój Boże! Mam krew na rękach, Wade!
Widzieliście to? Ta suczka pękła jak balonik! Ha, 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 ha! Lenny! Ha, ha! Coś ci powiem, Lenny. Lepiej niech dorośli to posprzątają. Mm-mm. A wy, chłopcy, patrzcie. Dobra robota, Lenny. Naprawdę dobra.
No mamy cię, a co teraz? Chodźmy.
Zostajemy tu, dopóki Wade nie powie, że jest inaczej. I żadnego ćpania!
Nie, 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 nie. Nie podoba mi się to, nie podoba, no. Na zewnątrz mogą czekać gliniarze. Pomyślałeś, kurwa, o tym? Powinniśmy stąd spadać i to już.
Nie ma ich tam, wiedzielibyśmy o tym. Od dawna byśmy. Także wyluzuj, dobra?
Nie, że ciągle słyszę że... Nieważne, to na pewno nieprawda. Ale ten kolor strasznie wkurzył Wade'a. Narażamy tyłki, bo ten wariat chce oblężenia? Uspokój się, Jezu! Chcesz, żeby ten przypał cię usłyszał? Zamknij się i rób to, za co ci płacą.
Czy ja go znam?
Jak leci?
Czy ten koleś jest za... Czekaj, czekaj, zaraz.
Czy ja z nim przypadkiem nie zrobiłem? Masz jakiś problem?
Jesteś, chłopcze! Czekałem na ciebie!
No dawaj, pojebać, co chcecie wiecznie żyć? Strzela!
Łap to, fiucie! Udław się, dupko!
O, uważaj!
Przestań się rzucać, mała ściro! Ej! Ej, wait! I kto teraz jest krzywą kuśką lachociągu, co? Nabija się ze mnie, to dam ci taką nauczkę. Mam nadzieję, że zdechniesz. Naprawdę, powoli i w męczarniach, ty chuju jebany. I ty, łysa pało. Nawet kurwa nie drgnij, bo wpakuję jebaną kulkę w jej głowę. I tyle. Wait, oto co się dzieje, jak zadzierasz z Lenym. I nie wal z Lenym w chuja!
Hope, Dakota Południowa. Jesteś daleko od domu.
Stary, stanął mi. Dlaczego mi stanął?